Dzisiejszym gościem w programie Boryny Wyrwy Pukiel na krawędzi cierpliwości będzie znana pisarka, blogerka i felietonistka feministka. Laureatka wielu prestiżowych nagród, gdzie łączna liczba sprzedanych egzemplarzy, a jej głośna książka podbiła serca wielu czytelniczek w kraju i na całym świecie. Książki z jej nazwiskiem przeinaczono na 1200 języków, z których wiele doczekało się ekranizacji, adaptacji oraz wielu znakomitych plagiatyzacji. Przed Państwem Tolga Bawarczyk.
2 lata temu stanęłaś na czele marszu feministek na Belweder. Jak myślisz, dlaczego wówczas wojsko nie użyło wobec was środków przymusu bezpośredniego i nie rozgromiło za pomocą serii z karabinów maszynowych? Dlatego, że społeczeństwo jest coraz bardziej dojrzałe. Kobieta łagodzi obyczaje, im więcej nas w różnych środowiskach, tym powiedziałabym mniej testosteronu. Ta rewolucja przynosi widocznym gołym okiem korzyści. Poziom kultury i bezpieczeństwa zastępuje stare, agresywne, typowo męskie struktury. Dyscyplinarność i bezsensowna karność przeradza się w normalizację i serdeczność, tak pożądaną we wszystkich instytucjach. Przenosi się to również do domów i związków partnerskich, prawda? Tak. I o tym jest między innymi moja książka. Mówię o tym też na moim blogu. Uświadamiam młode kobiety, że nie tylko mężczyzna musi nosić spodnie. Czyli twój świat to świat wyrównanych szans. Dokładnie tak. A nie boisz się, że w przyszłości rola mężczyzny zostanie zmarginalizowana? Że zdetronizowani skulą się w kłębek i pozbędą się tego, co tak w nich kochałyśmy? Proszę zrozumieć, że nie jestem za całkowitym unicestwieniem mężczyzn, ani też za wykastrowaniem atrybutów świadczących o ich niepowtarzalności. Myślę tylko, że powinna nastąpić równowaga, której w tej tradycyjnej hierarchiczności wcześniej nie było. Kobiety ponosiły zbyt dużo strat własnych i czas skończyć z tym modelem. Mężczyzna, podobnie jak pies, musi się liczyć, że za niewłaściwe zachowanie może spotkać go kara. Nawet dotkliwa kara, ale tylko po to, żeby docenił, kogo ma obok siebie i że kobieta to nie jest zabawka albo jakaś dmuchana lala.
Którą może w każdej chwili sobie dowolnie albo napompować, albo spuścić z niej powietrze.
Moim i Państwa gościem była Tolga Bawarczyk, wybitna pisarka, felietonistka, feministka społeczna. Dziękuję za rozmowę.
Już koniec? Aha, okej, to do widzenia Państwu.
Widziałaś, jak Boryna w ostatnim wywiadzie potraktowała Tolgę? W którym momencie? Na końcu. Przerwała jej w pół zdania i zakończyła program. Uważam, że trochę po chamsku. Uwielbiam wywiady z Tolgą. Ona jest taką skromną, a zarazem silną kobietą. Wzór dla nas wszystkich. Jak dla mnie to ubiera się obciachowo, ale posłuchać jej lubię. Dużo dla nas zrobiła kobiet. A gdzie to palili te jej książki? Słyszałyście coś o tym? Ja coś widziałam w telewizji. Podobno jakieś grupki skinheadów powykupywali z pobliskich księgarni wszystkie jej książki, a zwłaszcza tę ostatnią, obciąć facetowi fujarkę, i palili za miastem. O tej książce nie słyszałam. Chętnie kupię okładkę. Moja koleżanka czytała i mówi, że aż za mocno tam pojechała. Że jeden rozdział to opis, jak krok po kroku wyciąć facetowi jaja. Że można nożyczkami, brzytwą albo kuchennym widelcem. A co z tym? No wiecie, z grzybkiem. Napisała, żeby zostawić, czy też wyciąć? Tak, wyrwać i zamarynować. A co będziesz brała do buzi? Niech ta Tolga fiuta zostawi w spokoju. Myślisz, że ona jest lesbą? Nie, chyba nie. To po co nawołuje do wykastrowania facetów? No co ty, to tylko taka przenośnia. Chodzi o to, żeby w jakiś sposób przełamać męską dominację, a nie pozbawić ich klejnotu. Jak dla mnie, to z faceta mogłyby zostać tylko dwie rzeczy. Karta kredytowa i ogórek. <laughs> Dokładnie.
I co, złamasie? Myślisz, że możesz sobie tak wejść w życie kobiety? Nasrać jak do kibla i wyjść, nawet nie podcierając dupy?
Te twoje porównania są doskonałym odzwierciedleniem poziomu, jaki sobą reprezentujesz.
Świnio, jadłeś u mnie, kąpałeś się i próbowałeś rozmnożyć.
Daruj sobie tę wyliczankę. W żadnej sytuacji nie potrafisz się zachować. Żałosna egoistka, zapatrzona w czubek swojego nosa. Wiesz chociaż, dlaczego od ciebie odszedłem?
To ja odeszłam od ciebie.
Tak? To po co tu ciągle przyłazisz i zawracasz mi głowę? Zrozum wreszcie, że między nami wszystko skończone. Przegrałaś.
Jesteś fiutem, wiesz? A ja głupia myślałam, że coś nas łączy, że będziemy jeździć sobie na wycieczki, że weźmiemy ślub.
Ty już miałaś męża. I jak się z nim rozstałaś? Do tej pory walczycie ze sobą jak hieny. Widać tylko to potrafisz wnieść do związku. Kość niezgody.
O czym ty pieprzysz?
Mówię o tym, że zupełnie nie nadajesz się do związku. Jestem kobietą niezależną i znam swoją wartość. Jesteś zakutą pałą, która udaje kobietę. A tymczasem jesteś wieczną nastolatką, uwięzioną w diabelskim kręgu swojej niedojrzałej subosobowości.
Za to ty potrafisz tylko obrażać. Też nie jesteś zbyt dojrzały. Mężczyzna inaczej się zachowuje.
Czyli jak?
Potrafi kobiecie coś zapewnić, a ty potrafiłeś tylko wykorzystać.
Dlaczego wszystkim kobietom się wydaje, że są wykorzystywane? Że seks jest przyjemny tylko dla mężczyzn?
Chciałam ci tylko powiedzieć, że kasuję wspomnienia związane z tobą. Ty dla mnie już nie istniejesz. Wymazuję cię. Wykastruję. Wykastrowuję. Wymazuję. Rozumiesz? A wszystkim powiem, jak jesteś kiepski w łóżku i że nie miałem z tobą ani jednego orgazmu.
Nie miałaś, bo nie byłem dostatecznie podniecony. Może dlatego, że masz brzydką dupę i mnóstwo cholernych pieprzyków na plecach, które desperacko maskujesz tandetnymi tatuażami.
To po co ze mną byłeś, skoro tak cię odrażam?
Bo myślałem, że jesteś fajna. Ale szybko się okazało, że jesteś pusta i próżna, a do tego podchodzisz do życia bardzo materialistycznie.
Ciebie też łatwo rozszyfrować. Jesteś narcyzem, cwaniakiem, który wykorzystuje kobiety, żeby zadowolić swoje ego. Liczysz się tylko ty i twoje potrzeby.
Te ubranka, kosmetyki, samochód, panienki, zegarek.
To ty jesteś pusty i próżny i taki łatwy do przewidzenia.
Skończysz. Będę musiał powiedzieć coś niemiłego i znowu będziesz miała dowód na to, że jestem chamem.
Bo jesteś chamem, a tylko udajesz dżentelmena. Już ja wiem, co mi mówiłeś za plecami.
Nawet nie ruszaj tego tematu. Bo to, co ty mówiłaś na mnie za plecami, jest po prostu ohydne, niegodne kobiety. Tylko prędzej podłej zdziry, która pławi się w szambie.
Zwodziłeś mnie. Oszukiwałeś pięknymi słówkami. Kłamałeś, że mnie kochasz, a ja głupia, naiwnie w to wierzyłam.
I to ci wystarczyło. Moje zapewnienie o miłości wystarczyło ci, żeby zdjąć maskę. Poczułaś się pewnie, przekonana, że mnie zdobyłaś, zaczęłaś wdrażać program dominacji, podporządkowania, gry na uczucia i zmniejszenia mojej wartości. Tylko po to, żebyś mogła wydobyć swoją podłą, zakłamaną istotę. A związek nie na tym polega. Współczesne kobiety. Mówicie, że szukacie prawdziwych mężczyzn, a tak naprawdę szukacie pantoflarzy.
Skończyłeś już?
Z tobą na pewno.
To idź się dowiedz, jakie masz prawa, bo zamierzam ci upierdolić po same uszy. Łeb se upierdol. Mam na ciebie świadków, nagrane rozmowy i mnóstwo dowodów. Składam sprawę do sądu. Normalne. Jak się kończą argumenty, to się zaczyna straszenie. Ja cię nie straszę, tylko ci zapowiadam, że kieruję sprawę do sądu. Durna pała kieruje sprawę do sądu. Myślisz, że sąd rozwiąże twoje problemy? Nie radzisz sobie z samą sobą, komplikujesz najprostsze sprawy, niszczysz relacje, obsmradzasz i depczesz związek, ranisz ludzi wokół siebie, a potem myślisz, że policja i sąd to wszystko posprząta za ciebie i jeszcze wskaże winowajcę. Będziesz się mądrzył w celi i jeszcze grube odszkodowanie mi zapłacisz. Podobnie jak twój były mąż. Pieprzona rozwódka. Pajęczyca rozciągająca sieci. Kiedyś sama w nie wpadniesz i usniesz, spowita kokonem nienawiści i pazerności. Zdechniesz w męczarniach, głupia suko. Pierdol się. Sama się pierdol, łysa pało. Oddawaj spodnie i buty, jakie ci kupiłam. A ty oddawaj mi pierścionek i kolczyki, które dostałaś w prezencie. Żarłeś u mnie obiady i wpieprzałeś desery. Za kawę też ci policzę. A ja tobie policzę za restaurację i pizzę na wynos. Oddawaj kasę za wycieczkę, którą ci postawiłam. A ty oddawaj mi zatankowanie samochodu. Gnoju, zmarnowałeś mi życie. Sama sobie je marnujesz. Twoja głupota ci je marnuje. Świnia, jesteś podłą kreaturą. Ale ja ci udupię. Źle trafiłeś tym razem, chłoptasiu. Nawet nie wiesz, z kim tańczysz. Lecz się, kobieto, zanim nie będzie za późno. Już chłopaki z mojego osiedla się na ciebie szykują. Zobaczysz, jaki wpierdol dostaniesz. Czy ty się w ogóle słyszysz? Przecież ty mówisz jak dyskotekowa szczeniara. Boże, jak ja żałuję, że się z tobą związałem. Jaki wstyd. Wstydź się za siebie i za to, jak traktujesz kobiety. Fajny golf sobie kupiłem? Co ty mówisz? Pytam się, czy fajny golf sobie kupiłem. Ty sobie chyba jaja robisz. Przyszłam, żeby ci powiedzieć, że zakładam ci sprawę w sądzie, a ty pieprzysz mi o jakimś golfie? Myślałem, że lubisz rozmawiać o ubraniach. Lubię, ale nie w takiej sytuacji. Jakiej sytuacji? Ty kupiłaś sobie nową torebkę, a ja nowy golf. I co w tym złego, że o tym rozmawiamy? Nie zmieniaj tematu. Myślisz, że zagadasz o jakimś golfie i minie mi cała złość? Nie zależy mi na tym, żeby ci minęła złość. Tylko chcę pogadać o czymś neutralnym, skoro już przylazłaś się kłócić. Nie po to przyszłam się kłócić, żeby teraz rozmawiać o czymś neutralnym. Widzisz, jaka ty jesteś? Przyłapałem cię na twojej irracjonalności. I ty chcesz mi zakładać sprawę? Pytanie o co? Irracjonalna kretynka chce zemścić się na kolejnym facecie za to, że zostawił ją kolejny facet.
Kiedy zamierzasz przerwać ten przeklęty łańcuch miłosnych porażek? Jak powieszą cię za jaja, żebyś już nigdy więcej nie zranił żadnej kobiety.